Do dyrektora cyrku w N wszedł gość. Na twarzy miał rumieniec i krzyknął: dyrektorku, wiem, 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 jak trzeba zacząć przedstawienie. Sztampowych parad dosyć już i innych oklepanych chwytów. My, gdy orkiestry zabrzmi tuż, puścimy w cyrku 100 dżigitów. Wszyscy w kostiumach z czarnych skór będą drałować po arenie i każdy w ręku dzierży wór. Wór. Tak się zaczyna przedstawienie. Dyrektor krzyknął: stop, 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 stop. Stop. Mów pan, co dżigit ma w tym worku. Jegomość odrzekł: otóż to. W worku jest gówno. Dyrektorku. Czekajże pan, bo tchu mi brak. Dżigit to w ręku ma? A jak? I teraz tak. Napięcie rośnie, wtem gaśnie światło, pada strzał i każdy dżigit w tej ciemności rozrzuca, co w swym worku miał. A potem ty się oddala i dyrektorku ukochany, światło znienacka się zapala i cały cyrk jest obesrany. Czarna arena i orkiestra i napis Vivat ZPR, czarne tygrysy, foki, krzesła, wszystko na czarno, wszystko w merd. I wtedy ja, na dany znak, prężąc i śmiejąc się szampańsko, wchodzę ubrany w biały frak i mówię: dobry wieczór państwu.